stu osiemdziesięciu sześciu uczniów klas pierwszych ze wszystkich szkół podstawowych z terenu miasta i gminy Piekoszów zostało już oficjalnie przyjętych w poczet uczniów podczas uroczystych ślubowań. Wydarzenia te zorganizowane w każdej placówce były niezwykle podniosłe i pełne emocji. Pierwszoklasiści złożyli przysięgi pierwszaka, a następnie zostali pasowani na uczniów przez dyrektorów szkół. Każdy z uczniów otrzymał pamiątkowy akt pasowania, legitymację szkolną oraz wyjątkowe upominki. Teczki pełne niespodzianek przygotowała burmistrz miasta i gminy Piekoszów Teresa Jakubowska, a dodatkowe prezenty ufundowali radni, nauczyciele oraz rady rodziców.
Czego im życzyć? No, życzyć im radości, sukcesów, yy, dużo miłości, żeby w szkole yy, spotkali swoich yy, przyjaciół, kolegów, koleżanek. Przede wszystkim dużo przygód yy, na nowej drodze, yy, no i wszystkiego, wszystkiego najlepszego, sukcesu przede wszystkim, żeby spełniali swoje pasje, swoje, realizowali w szkole swoje hobby. Yy, No, byliśmy świadkami dużo emocji, dużo wrażeń, no bo co by nie powiedzieć, wchodzą w nowy etap y, swojego życia.
Podczas ślubowań dyrektorzy szkół podkreślali znaczenie tej wyjątkowej chwili. Pierwszoklasiści, choć dopiero rozpoczynają swoją przygodę z nauką, już z entuzjazmem opowiadają o szkole.
Podobają nam się y, y, rodzice, jak przy- przychodzą, prezenty, szóstki nauczyciela.
A, a tobie co się
Lekcje.
Które? Jakie są?
W F, informatyka, edukacja.
Aha, a tobie które najbardziej się lekcje podobają?
Wszystkie, nie, nie, nie mam najlepszych.
Aha, a co ci się w tej szkole tu podoba?
No informatyka, W F, różne rzeczy. Najbardziej mi się podobają lekcje.
Które?
No, jak mówiłem, podoba mi się, ale nie mamy tego, ale informatyka też mi się podoba i jeszcze historia.
Dzień pasowania na ucznia z pewnością zapadnie w pamięci każdego pierwszoklasisty jako moment pełen emocji, radości i dumy. To początek nowego etapu, który z całą pewnością będzie wypełniony zdobywaniem wiedzy, rozwijaniem talentów i nawiązywaniem nowych przyjaźni.